może i to tej pani też dotyczy z Kielc, że sprawa mszy świętej w rycie rzymskim, a na pewno sprawa odzyskania czy przywrócenia Najświętszej ofiary mszy świętej w rycie rzymskim do naszego salezjańskiego kościoła Wrońska dziewięć w Poznaniu, a przez to, i teraz by dalej mówić, dla tych osób jest sprawą może jakąś tam, ale jakąś jedną z wielu, dalszą, nie najważniejszą i co teraz ważne, którą chciałoby się podporządkować, przyporządkować do jakichś przez tą osobę, czyli tu tego pana Wojciecha i, i, i inne, do jakich celów. No i daje się to zauważyć przez